Okej.
Teraz jest
A troszkę niżej go. O. O. Mam takiego fajnego rozkłada skrzydła, to wiesz?
Później w kadrze się nie mieści, nie?
No. Ale wiesz, to fajnie na zbliżenie, bo tam mamy go całego, nie?
No dobra.
Dobrze, możemy jeszcze z tymi skrzydłami jedno. O.
O.
No, właśnie takich mamy tam sporo, wiesz?
A ty to jakoś robisz specjalnie, żeby on tak skrzydłami poruszał?
Bo wtedy równowagę traci, nie?
Równowagę, no. Aha. A.
Tak samo jak chcę, żeby wszedł do góry, nie?
No i już, dobra.
O, okej, dobra.